Witajcie, ja jestem Szymon i ze mną dowiecie się wszystkiego, co tylko chcecie wiedzieć na temat Świadków Jehowy. Przez większą część życia należałem do tej wspólnoty, jednak dobrowolnie zdecydowałem się z niej odejść. Tutaj usłyszysz to, o czym sami świadkowie woleliby nigdy nie mówić. Jeśli tematy, które poruszam, uznajesz za interesujące, może zostać moim patronem. Więcej dowiesz się wchodząc na stronę patronite kropka pl łamane przez Szymon Mówi. Zapraszam do słuchania. Witajcie, moje drogie odstępczuszki. I co tam u was? Jak tam wam się kończy ten paskudny rok dwa tysiące dwudziesty? Oby następny okazał się lepszy i przede wszystkim mniej pandemiczny. Tego wam przede wszystkim życzę. Nie mogłem sobie przy okazji tego zamknięcia swoistego przepuścić okazji, żeby życzyć wam wszystkiego dobrego w nowym roku. Oby udało wam się spełnić wszystkie wasze postanowienia noworoczne, a nie jak to zazwyczaj bywa, że wszystko spala na panewce już w połowie stycznia. Życzę wam też, żebyście mieli siłę do pracy nad sobą, żeby udało wam się osiągnąć wszystko to, czego sobie życzycie w tym dniu. No ale koniec z tymi czczymi frazesami, przejdźmy do konkretów. No więc czego mnie osobiście nauczył rok dwa tysiące dwudziesty i czego nauczył was, bo być może tego samego was nauczył, czego mnie. Sprawdźcie to. A może uda wam się też znaleźć jakieś rady, inspiracje, które zastosujecie w swoim życiu. Zapraszam więc do oglądania i słuchania. Pierwszą z nauk, którą rok dwa tysiące dwudziesty wmusił w zasadzie nam wszystkim i chyba zgodzicie się ze mną w stu procentach, to jest to, że niczego nie można być w życiu pewnym na sto procent. Ja wiem, że to brzmi jak taki zwykły frazes, ale uważam, że jest to bardzo niezwykle ważna prawda, kiedy zaakceptujemy, że sytuacja może się zmienić o sto osiemdziesiąt stopni już następnego dnia, że wszystko, co sobie zaplanowaliśmy, może okazać się nieaktualne, to jakoś tak, nie wiem, lżej robi się na sercu. Akceptacja niepewności to ponoć pierwszy krok, żeby uporać się ze zmartwieniami. I nie mówię tutaj sobie tego tak po prostu z głowy, ja tego nie wymyśliłem, nie jestem aż tak mądry, ja tą wiedzę wyczytuję z książek i przy okazji chciałbym Wam bardzo, bardzo mocno polecić książkę Lekarstwo na zmartwienia. Jest to rewelacyjna pozycja i to nie jest reklama, ja naprawdę ją polecam tak z czystego serca. Każdy, kto czuje, że zmartwienia go przytłaczają, że czasem nie ma nad nimi kontroli, powinien sięgnąć po tą książkę. I tam są między innymi takie rady, jak nauczyć się żyć z niepewnością, żeby rozwiązywać tylko te problemy, które są rzeczywiście problemami, żeby też nie wybiegać myślami za daleko w przyszłość. I właśnie tam powiedziano, jak to praktycznie zrobić.
Bo my ludzie niestety uwielbiamy się zadręczać i po prostu kochamy myśleć o tym, co będzie za rok, za dziesięć lat, marnujemy tylko na to swój cenny czas i energię, a potem i tak okazuje się, że przychodzi sobie światowy kataklizm i ten wyjazd, co sobie tam planowaliśmy na Bora Bora, to nie wypali. Oczywiście to tylko przykład, bo ja prawdopodobnie nigdy nie będę mógł sobie pozwolić na wyjazd na Bora Bora. Akceptacja tej niepewności to coś, czego ja uczyłem się w tym roku i co uznaję za prawdziwie wyzwalające. Następna sprawa to rok dwa tysiące dwudziesty nauczył mnie chyba jak żaden inny cieszenia się z małych rzeczy. Bo pamiętacie tą czystą radość, jaka towarzyszyła nam, kiedy po wiosennym zamknięciu gospodarki otworzono wreszcie lasy i no to jest przede wszystkim absurd też na marginesie, żeby pozbawiać ludzi dostępu do zieleni. Pamiętacie, jak otworzono restauracje, jak pozwolono nam na lato podróżować bez ograniczeń, mogliśmy normalnie sobie jechać na wakacje. Jeszcze rok wcześniej w ogóle byśmy się nad tym nie zastanawiali, a teraz wiemy już, jak to jest korzystać ze smaku takich małych przyjemności. I pamiętam, jak w czerwcu ruszyliśmy, ja ruszyłem na Gdańsk, na Stare Miasto. Nie mówię Starówka, gdańszczanie, docencie to. I ludzie dosłownie cieszyli się życiem, cieszyli się swoim towarzystwem, tym, że można było usiąść sobie w ogródkach i pić piwo. I dosłownie było widać tą radość i wcześniej wydaje mi się, że nie docenialiśmy tego w takim stopniu. Kolejna rzecz. Rok dwa tysiące dwudziesty nauczył mnie też przekraczania barier w myśleniu. Ja jestem osobą, która raczej jak patrzy w przyszłość, to widzi wszędzie zbliżające się czarne chmury i raczej nie wyobrażam sobie za dużo dobrego, że może mnie coś dobrego spotkać. Może i to jest złe, bo jak to się mówi, powinno się sięgać wysoko, ale jestem jakimś takim typem człowieka, który jak będzie mieć pracę i będzie w stanie się jakoś utrzymać, no to raczej już jest z tego zadowolony i jeżeli uda się osiągnąć przy okazji coś więcej, to to jest taka wartość dodana od życia. I gdyby ktoś rok temu chociażby powiedział mi, że zrobię sobie road tripa na dwa tysiące kilometrów przez dwa tygodnie po całej Polsce, to raczej bym nie uwierzył tej osobie. No ja jeszcze dwa lata temu nie byłem w stanie sobie pozwolić nawet na kilka dni wakacji, a teraz taki rozmach i udało mi się zobaczyć, jak różnorodny jest nasz kraj, bo na przykład na Lubelszczyźnie jest zupełnie inna mentalność. Wiedzieliście na przykład, że w niektórych miastach w tym regionie i dniach jest problem, żeby znaleźć otwartą restaurację po godzinie siedemnastej. Ale Lubelszczyzna jest przede wszystkim przepiękna, naprawdę polecam ją odwiedzić z całą odpowiedzialnością. Udało mi się też pokonać mój lęk wysokości, gdy zdobywałem Szpiglasowy Wierch i miałem swoje pierwsze spotkanie bliskiego stopnia z łańcuchami. Polecam tę wyprawę dla wszystkich, no tylko też nie mówcie mi, że robi wam się smutno, bo to nie o to chodzi.
Bo wiadomo, teraz nie można podróżować. No wiem, że to jest denerwujące, to co się teraz dzieje. Każdy chciałby powrócić do normalności, ale jeszcze troszeczkę. Jeszcze kilka miesięcy i damy radę, więc przełamywanie też swoich ograniczeń mogę jak najbardziej uznać za odhaczone w tym roku. Czwarta rzecz, o ile się nie pomyliłem, mm, jeśli chodzi o czwartą nauczkę od losu w roku dwa tysiące dwudziestym, dotyczy tego, żeby nie przywiązywać się do rzeczy materialnych. Ja lubię się przywiązywać do posiadanych rzeczy, jak każdy człowiek, ja jestem dość leniwy, ale też boję się zmiany, a zmiana prawie zawsze okazuje się lepsza. Zapamiętajcie to sobie, zmiana prawie zawsze jest lepsza. Jeżeli musimy coś zmienić, to dlatego, że wcześniejsza rzecz nie funkcjonowała tak, jak powinna. I wiem, że dla niektórych z Was to, o czym powiem, może się okazać śmieszne, ale za największą tragedię roku dwa tysiące dwudziestego w moim życiu uznaję utratę mojego ukochanego samochodziku. I chyba największy stres, jaki przeżyłem w tym roku, był związany z tym, że moje autko nie przeszło przeglądu. Ja wiedziałem, że może być ciężko, że rdza już zaczynała zżerać w zasadzie wszystko w tym samochodzie, ale wiecie, jakoś tak się łudziłem, że jakoś to będzie, że uda mi się przejść ten przegląd i jakoś jeszcze przeboleć ten następny rok. I wiecie co, ja bałem się zmiany, bo tak bardzo przywiązałem się do tego rozlatującego się wraka. No, nieważne jak bardzo kochałem to auto, to niestety był wrak, że nie widziałem okazji, by się pozbyć go, żeby znaleźć sobie coś lepszego. Nie no, spoczywaj w spokoju, żabciu, służyłaś mi dobrze. O ile było takie zmartwienie, czy starczy kasy na nowe auto, czy uda mi się znaleźć nowe, czy z nowym nie będzie tak jak ze starym, że za chwilę będę musiał go zazłomować. Traciłem energię na niepotrzebne zamartwianie się. A teraz jestem posiadaczem super samochodziku, czerwonej pięknej Corsy z siedemdziesięcioma tysiącami kilometrów przebiegu. I naprawdę jest głupie i banalne, może co powiem, ale nie ma co się przywiązywać i bać zmian. Tego się nauczyłem też w tym roku. I piąta prawda, która objawiła mi się w ostatnich miesiącach, jest taka, że ja naprawdę potrzebuję ludzi. I teraz zwrócę się głównie do introwertyków, bo sam jestem introwertykiem. Naprawdę, ten miniony rok pokazał mi, że minimalny kontakt z drugim człowiekiem jest nam potrzebny. I dopiero właśnie lockdown uświadomił mi, ile radości niesie ze sobą na przykład gapienie się na ludzi w galeriach handlowych. No niestety w tym roku kontakt z ludźmi został mi mocno ograniczony. Tak jak zawsze miałem sobie w pracy drugą osobę, z którą zawsze można było sobie pogadać, czy się oprzeć na niej jakoś w obowiązkach w pracy. Tak teraz jestem niestety sam. I myślę, że wielu z nas przeżyło podobny wstrząs, kiedy zaczął się home office w ich firmach. Jak bardzo te kontakty zostały nam ograniczone. I na początku wydawało nam się, że super sytuacja, może Niektórym z was też, no bo w końcu jesteśmy sobie sami, tak? Nikt nie będzie nam zaglądać przez ramię, ale psychika niestety dostała moja przynajmniej mocno po tyłku przez to. I zauważyłem u siebie, że jak jest mi źle, to najlepsze, co można zrobić, to zadzwonić do drugiej osoby, albo no jak już naprawdę nie ma do kogo, to można włączyć sobie dyktafon i sobie gadasz do siebie. Tak, i przyznaję się tutaj, gadam do siebie, gdy jest mi źle i kiedy samotność też za bardzo daje mi w kość. W sumie teraz też gadam do siebie, to znaczy do was, ale zanim wy tego wysłuchacie, to też trochę potrwa. No więc nauczka numer pięć. Ludzie są nam potrzebni. Szósta nauczka od roku dwa tysiące dwudziestego brzmi: YouTube wymaga regularności. Może was to nie zainteresuje, a może chcecie wiedzieć, jak to wygląda, bo ten rok w ogóle jest jakimś takim krokiem milowym w rozwoju tego kanału i tysiąc ludzi to jest coś, co jest niewyobrażalne dla mnie. Jak byłem świadkiem, miałem możliwość dotrzeć jednorazowo do niecałej setki, kiedy wygłaszałem punkty na zebraniach, a wtedy przecież i tak musiałem mówić to, co mi kazali. A tutaj no, zgromadzam coraz fajniejszą grupę odbiorców, tworzymy fajną społeczność, którzy też pomagają mi realizować kolejne tematy. I wiecie co, ja mam taki notatnik sobie w telefonie z tematami, o których będę mówić i tam one się dosłownie mnożą, nie jestem w stanie ich realizować w terminie. Część z nich też jest odłożonych, bo niestety to wymaga użycia kamery, ale spokojnie, jeszcze kilka miesięcy przebolejemy i wrócimy do filmów. Muszę sobie tylko znaleźć i urządzić własne studio. Ja niestety na YouTube nie dodawałem materiałów regularnie, co się na mnie mściło, to, bo to jest taka platforma, która działa tak, że filmy raz w tygodniu to jest minimum, żeby jakoś to się rozwijało. I moje postanowienie na dwa tysiące dwudziesty rok jest właśnie takie, żeby was nie zaniedbywać. I też wydaje mi się, że udaje mi się ostatnio je realizować, bo staram się nagrywać no co najmniej jeden odcinek w tygodniu. No i obiecuję wam, to dopiero początek, tak łatwo się nie poddam. Siódma sprawa. W roku dwa tysiące dwudziestym poznałem też zalety postów. Nie mówię tutaj o postach na fejsie, tylko o okresowym powstrzymywaniu się od jedzenia i niekoniecznie chodzi tutaj o intencje religijne. Jeśli słuchacie mnie regularnie, no to wiecie, że czasami skarżyłem się na to, że ważę kilka kilogramów więcej niż powinienem. Tak dokładnie to z dziesięć więcej i post przerywany, intermittent fasting tak zwany, to dla mnie akurat jedyna skuteczna metoda, żeby się odchudzić. Może dla kogoś innego inna forma diety będzie ok, a dla mnie to jest naprawdę super. Jeżeli jesteś osobą tak jak ja, która nie lubi drakońskich diet, która właśnie nie lubi sobie ograniczać mocno jedzenia, to to jest idealne rozwiązanie dla ciebie. Intermittent fasting to rozwiązanie, które polega na tym, że robisz sobie takie okienko czasowe, w którym możesz jeść osiem godzin i w moim przypadku jest to dwunasta dwudziesta. I rano sobie wstaję, piję dużo wody, koło dziesiątej robię sobie kawę i wtedy dopiero koło dwunastej jem pierwszy posiłek. To nie jest jakieś wielkie wyrzeczenie, a o dwudziestej jem ostatni No ale wiadomo, to musi być z umiarem, że nie jadę sobie do maka, żeby w jednym posiłku wchłonąć wszystkie kalorie przeznaczone na ten dzień. I co się okazuje? Dzięki takim mini głodówkom łaknienie wyraźnie się zmniejsza, nie mam takiego wilczego głodu jak wcześniej, jestem bardziej produktywny, mam też wrażenie, że nawet potrzebuję mniej snu. No i prawie za każdym razem udaje mi się utrzymać deficyt kaloryczny. Już mi się udało w ten sposób schudnąć cztery kilogramy, słuchajcie, więc to już się zaczyna i zobaczymy, jak będzie dalej. Ale co najważniejsze, badania wskazują, że taka dieta jest zdrowa, bo prawda jest taka, że ludzki organizm do głodu jest przystosowany i nienaturalne jest nawet dla niego, żeby jeść no co trzy godziny, jak niektóre diety wskazują. I w czasie głodu pojawiają się też procesy autoleczenia organizmu, więc mamy dzięki temu szansę na dłuższe życie. Można też w ten sposób wyleczyć się z insulinooporności. I mi osobiście prawie w ogóle się też teraz nie chce nic słodkiego, więc polecam posty przerywane, to nie jest żadna reklama. Ósma nauczka od roku dwa tysiące dwudziestego, która zmieniła totalnie mój światopogląd, to fakt, że w świętach nie liczą się prezenty. I w tym roku ja powoli startuję z obchodzeniem świąt. To będą moje pierwsze święta, gdy na przykład sobie pojadę do mojej rodziny katolickiej i no niestety nie obejdzie się bez jechania teraz na świadków. Wiem, to miał być odcinek taki świąteczny, ale wybaczcie mi, bo jako świadek Jehowy miałem wrażenie, że święta to samo zło, bo właśnie w taki sposób się je przedstawia w tej religii. I świadkowie uważają, że to tylko komercha, wydaje się kupę kasy, że jest stres ze znalezieniem odpowiedniego prezentu, ale to nie ma znaczenia. Liczy się czas spędzony z najbliższymi. I wiem, że to jest frazes, ale ja się dopiero tego uczę od podstaw praktycznie w tym roku. Nikt mnie tego nie nauczył. Dobra, koniec już z tym tematem, więcej o tym mówię w innych odcinkach. Dziewiąta już prawda, która dotarła do mnie w dwa tysiące dwudziestym roku, jest taka, że miłość przyjdzie do ciebie wtedy, gdy najmniej się jej spodziewasz i gdy najmniej jej szukasz. Nie będę o tym mówić za dużo, bo nie chcę was cringe'ować, ale jeżeli jesteście w takiej sytuacji, że zastanawiacie się, czy kiedykolwiek znajdziecie odpowiednią osobę, to nie martwcie się. I ja też nie jestem idealnym wzorem w kwestii szukania drugiej połówki, bo popełniłem chyba wszystkie możliwe błędy, jakie można popełnić na tym polu. Ale dzisiaj mogę wam powiedzieć, nie martwcie się, nie spinajcie się, nie dajcie sobie wejść na głowę. W końcu się uda. Dobra, to nie będę tego ciągnąć już na siłę, ale pamiętajcie, będzie dobrze. I dziesiąta nauczka, a w zasadzie rada od roku dwa tysiące dwudziestego mówi mi, że trzeba być dla siebie dobrym. I nie chcę się tutaj skupić na tym punkcie za długo, bo znowu nie chcę być coachem, ale pomyślcie sobie, ile razy w ciągu dnia siebie ganicie, a ile chwalicie. I podejrzewam, że częściej jesteście wobec siebie krytyczni, bo ja też taki jestem i krytykujemy siebie, że robimy za mało, że nie jesteśmy zbyt dobrzy, Ale przyjmijmy sobie taką sytuację, że jedyne co musimy robić w życiu, to się wyspać, coś zjeść i załatwić ewentualnie potrzeby fizjologiczne. I to jest wszystko, co musimy, absolutne minimum. No bo gdybyśmy tego nie robili, to byśmy umarli. A całą resztę to my chcemy. I kiedy damy sobie totalny luz ze wszystkim, to wtedy przyjdzie prawdziwa ochota na kreatywne zajęcia, na rozwój. Za to wszystko trzeba się chwalić. Za to, że poszliście na piętnastominutowy spacer, a wam się nie chciało. Za to, że udało wam się ruszyć trudny raport w pracy, że uczyliście się przez pół godziny, mimo że wystarczyłoby porobić ściągi na egzamin, no bo przecież teraz to i tak nie sprawdzi nikt waszej wiedzy i też czy ściągacie. Wiem to z doświadczenia. I to da wam prawdziwą siłę. I koniec z coachingiem. Ten rok, kochani, uważam za zamknięty. Życzę wam dużo ciepła i radości, żeby pomimo restrykcji udało wam się trochę poświętować w ten dzień i żeby jutro rano głowa za bardzo was nie bolała. I w komentarzu napiszcie mi, czego was nauczył ten rok. Zachęcam was też do dania łapki w górę albo do zostawienia subskrypcji. A teraz trzymajcie się. Cześć!